Dzień dobry słoneczka, z tej strony ciotka Irse, witam Was na moim i samca Alfa kanale w czwartkowej renowacji. Słuchajcie, dzisiaj jest apartament, ponieważ, cóż, robiłam pod Irse renowacja, bardzo ładny domek ściągnęłam i miałam go tylko umeblować w środku, bardzo mi się podobał, fajnie wykorzystane okrągłe ściany, co nie zmienia faktu, że w połowie wyłączyło mi się nagrywanie. Tak. No i się troszeczkę zdenerwowałam, dlatego nie zrobiłam ponownie, bo wiecie, czasami trzeba odetchnąć, przemyśleć i usiąść dopiero ponownie do rzeczy, którą się jakby, no cóż, z jakiegoś powodu została przerwana. I tak też tu zrobiłam, dlatego jest dzisiaj apartament. Apartament trochę w stylu industrialnym, ponieważ tak też patrzyłam na tamten domek. I chciałam bardzo, bardzo wykorzystać te szafki z podstawki, ponieważ pozazdrościłam Wam, że bardzo dużo osób wykorzystywało je do domków z puzli, które żeśmy wstawili z samcem jako wyzwanie. Tak, pozazdrościłam. A że zazdrość jest nieładna i w ogóle niegrzeczna, no to nie zrobię sobie orderu z ziemniaka. W każdym razie tak usiadłam i wykorzystałam. Naprawdę te szafki są bardzo fajne. Jeszcze fajnie, że z wystrojem marzeń tak ładnie współgrają, przynajmniej kolory. Mimo że kolor pomarańczowy, jeżeli chodzi o drewno, nie jest moim takim top 5, co nie zmienia faktu, że uważam, że wygląda całkiem spoko. No i bardzo chciałam wykorzystać też tą darmową kolekcję, która jest darmowa do 17. I słuchajcie, jeżeli nadal jej nie pobraliście, macie z tym problem, piszcie do supportu, niech Wam w razie czego dodadzą jakoś zdalnie, bo szkoda by było, aby to po prostu przepadło. Rzadko je daje coś za darmo, naprawdę, więc trzeba to wykorzystywać tak mocno, jak się tylko da. No, a nie oszukujmy się, jesteśmy w Polsce, więc darmo to jest najlepsza cena. Ogólnie, słuchajcie, ten apartament zrobiłam pod dwójkę studentów. Dwójkę studentów, którym trochę lepiej się w życiu ułożyło i ich rodzice sponsorują im chodzenie na studia, czyli pilnują, by nie mieli manka na koncie, by mieli co jeść, by mieli posprzątane. Niby ich jedynym obowiązkiem byłaby nauka, no ale nie oszukujmy się, jak się jest spuszczonym, tak trochę można powiedzieć, z rodzicielskiej smyczy, to ostatnie czasami o czym się myśli, to właśnie jest nauka. Więc ona jest taką lekką imprezowiczką, a on jakby mógł, to by przesiedział cały dzień na komputerze. Tak mniej więcej sobie wyobrażałam to rodzeństwo. Nie żeby nie chodzili na wykłady, nie oszukujmy się, bo trzeba nowych znajomości, trzeba zobaczyć świat, bo tak pomyślałam, że z mniejszej miejscowości przyjechali, może rodzice mają jakiś prosperujący, dobry biznes, może coś inwestują przez internet. No kto wie, o tym tak bardzo się nie zagłębiałam, ale w każdym razie wynajmują dla nich mieszkanie takie dość zrobione, takie powiem Wam, można powiedzieć, że wyższa półka.
U niej zrobiłam ciemnozielony jako motyw kolorystyczny, bo powiem Wam, bardzo mi się podoba to łóżko z licealnych lat, które jest no takie troszeczkę modernistyczne, chyba trochę za duże słowo. No ale tak, ta zieleń jest ładna. Ta zieleń jest bardzo ładna, pasuje też do tego fotelu z licealnych lat. Zamartwiło mnie tylko, że w sumie nie mamy takich fajnych zasłon ciemnozielonych. Poza tymi z miejskiego życia, które są taką marokański wzór. Są bardzo ładne, co nie zmienia faktu, że no marokański wzór chyba wychodzi z mody. W sumie nie do końca wiem, co jest teraz modne. Będę musiała z samcem pogadać, bo on ma taką pracę, gdzie jednak te kolory, wzory i tak dalej, no to on musi być trochę na bieżąco. No cóż. I tak, robiłam ogólnie tą renowację przed nową aktualizacją, dlatego działa mi Tools, bo Tools prawdopodobnie z tego, co tam pisała moja internetowa żona, już jest poprawiony, ale jeszcze nie sprawdzałam. Jeszcze nie sprawdzałam, jeszcze nie instalowałam. U niego znowu postawiłam na czerwień i czerń, no i trochę tak nowocześnie, no bo jednak gracz, może nawet streamer, słuchajcie, może nawet streamer. Mówiąc o streamingu, zastanawiam się, czy bylibyście zainteresowani, abym na Twitchu robiła coś tak jak Lil Simsy, no cóż, budowanie i właśnie w trakcie z wami rozmawiała. Uff, powiem wam, że to jest kolejne wyjście takie trochę z mojego komfortu, bo ja się strasznie denerwuję przed live'ami, tak? Ja nie sądziłam, aż mamy jeden live za sobą. Wcześniej miałam na innym kanale, który już nie istnieje, też miałam tam live raz w tygodniu, no nie wychodziło tak, jak wychodziło. No cóż, bywa, bywa, ale jakieś tam powiedzmy drobne doświadczenie z tego wyciągnęłam. Więc dajcie znać, czy bylibyście czymś takim zainteresowani. Chociaż się właśnie zastanawiam, czy całkowicie przykleić się do tego YouTube'a, czy właśnie trochę ruszyć z tym Twitchem. Mówiąc o Twitchu, to powiem Wam, graliśmy wczoraj pierwszą sesję po prologu D&D, którą prowadzi bardzo utalentowana kobitka. No i właśnie streamowała to na Twitchu. Wiecie co? Jak o tym pomyślę, to się denerwuję. Serio. Bo to takie, no wiecie, mam dość specyficzną postać i no cóż, nie każdemu musi się spodobać, ale co nie zmienia faktu, że fajna ekipa się zebrała. Naprawdę fajna ekipa, więc niepotrzebnie się w sumie denerwowałam i nakręcałam. No, więc to dzisiaj jest naprawdę magiczne słowo. Jak widzicie, też wykorzystałam trochę z ekożycia, bo jednak ekożycie mi tak pasuje do takiego lekko industrialnego stylu, chociaż industrialny powinnam chyba użyć więcej metalu, więcej takiego metalu i surowego drewna. No ale wiecie, no i mniej kwiatków. Ale jednak jeżeli tutaj też mieszka kobieta, bo jakoś tak bardziej myślę, że chociaż faceci, jak chodzi o kwiatki, też czasami mogą mieć lepszą rękę od kobiet, bo czemu nie?
To powiem Wam, że mój wujek, mam takiego wujka, gdzie jak ciocia wejdzie do ogródka, to wszystko schnie, a gdy on wejdzie, nagle powiem Wam, że wszystko dostaje kwiaty, kolorki i w ogóle rośnie 2 razy szybciej. No. No nic, słuchajcie, zapraszam Was do lajkowania, komentowania i subskrybowania. Mam nadzieję, że dzisiejszy apartament Wam się podoba. Czy będzie w galerii? Pewnie go wstawię, jak najbardziej wstawię go do galerii, no bo czemu nie? No to słuchajcie, słyszymy się w sobotę na live'ie, będzie prawdopodobnie o 17:00, ale to wszystko napiszę jeszcze na społeczności. No to co, trzymajcie się. Buziaki, pa pa.